Zadanie 13. Funkcje liniowe f i g określone wzorami mają to samo miejsce zerowe. Współczynnik a we wzorze funkcji g jest równy. I mamy informację, że mają to samo miejsce zerowe, te dwie funkcje. Dobra, zajmijmy się tą funkcją f na początku, bo o niej wiemy więcej. Jak mamy cały wzór, to możemy sobie wyznaczyć miejsce zerowe. Jak to zrobić? Po prostu za y, za f od x, czyli y, podstawimy sobie 0, no bo miejsce zerowe zawsze jest dla y równego 0. Dostajemy takie równanie. Już tutaj liczymy sobie miejsce zerowe, więc dałem przy x indeks 0. Przerzucamy, dzielimy, dostajemy, że miejsce zerowe to jest minus 2. To już nam dużo daje, bo mamy już dostęp do jakiegoś punktu. To jest miejsce zerowe, to jest punkt minus 2, 0. I wstawimy teraz to do funkcji g, czyli y0, a x to jest minus 2. Dostajemy takie równanie, przerzucamy minus 7. Teraz dzielimy przez minus 2, dostajemy, że a jest równe 7 drugich. Mamy taką odpowiedź? Mamy odpowiedź D.